Otóż motocykl pomaga w leczeniu P T S D. W Stanach Zjednoczonych istnieje wiele organizacji skupiających weteranów wojennych, którzy wspólnie jeżdżą na motocyklach jako formie terapii. Jedna z nich, Motorcycle Therapy Project, wspiera byłych żołnierzy cierpiących na P T S D, czyli Post-Traumatic Stress Disorder, poprzez wspólne wyprawy i pracę przy motocyklach. P T S D to zaburzenie psychiczne, które może się rozwinąć po przeżyciu silnie traumatycznego wydarzenia. To nie jest zwykły stres, nie można tego, e, mylić, nie można tego pomieszać. To jest głęboko zakorzeniona, przewlekła reakcja psychiki na sytuację, która wykraczała poza możliwości poradzenia sobie z, e, tą sytuacją. Kiedy może powstać P T S D? Trauma tego typu może wystąpić w sytuacji zagrożenia naszego zdrowia lub życia, lub jeśli jesteśmy świadkami zagrożenia zdrowia lub życia bliskiej nam osoby. Mówimy tutaj na przykład o tym, że widzieliśmy wypadek komunikacyjny, napaść, yy, braliśmy udział w wojnie. P T S D się zdarza u żołnierzy, ratowników, ale też u cywili. Jeżeli byliśmy świadkami katastrofy naturalnej, przemocy domowej, nagłej śmierci bliskiej osoby, nie każdy jednak, kto przeżył tego typu trudne wydarzenia, będzie mieć P T S D. Szacuje się, że ten, e, ta trauma rozwija się u około dziesięć do trzydziestu procent ludzi i motocykl pomaga ją leczyć.